Powiedziałeś, że ja też miałem taki rower i chciałabym zapytać ciebie, w jaki jeszcze sposób film dotyka twoich osobistych doświadczeń.
No miałem jeszcze tatę, który niestety zmarł. Mam syna dziewiętnastoletniego, więc jakaś wypadkowa doświadczeń moich prywatnych tutaj była bardzo ważnym elementem konstrukcyjnym scenariusza. Natomiast nie wyczerpuję tego tekstu i tego filmu. Tam jest dużo więcej ojców i rowerów, ale, ale przekaz, który, na którym mi najbardziej zależało, to jest ten dotyczący wędrówki roweru, czyli jakby, że dziadek pasuje na rycerza swojego syna, a ten swojego. Na rycerza to znaczy daje mu dorosłość. W pewnym sensie posiadanie roweru, siedmiolatek, który ma rower, to już jest człowiek, który zaczyna nowy etap życia. Dla mnie rower był takim przedmiotem magicznym zupełnie.
Powiedziałeś, że coś wędruje z pokolenia na pokolenie. Czy jeżeli popatrzymy na to z innej perspektywy, nie jest to pewne niezrozumienie siebie nawzajem?
E, tak, ale też wędru-, wędruje też nie-, niezrozumienie, pogłębiające się przez lata, ale to niezrozumienie można przerwać i można odwrócić bieg wypadków, tylko trzeba podjąć decyzję we właściwym momencie.
I to właśnie robi yy, babcia, tak? Po prostu w pewnym momencie odchodzi.
Babcia podejmuje decyzję wyjścia na wolność, e, ale i panowie zaczynają wycofywać się z, ze swoich pozycji. E, Na końcu filmu mają inne przemyślenia, inne wrażenia na temat tego, co się wydarzyło w ich życiu, niż na początku filmu. Pianista w pewnym sensie spłaca dług ojcu, średni najstarszemu, i zaczyna się coś topić między nimi, jakiś lód.
Wychodzimy też bardzo szybko z miasta i praktycznie cała akcja filmu rozgrywa się poza miastem, nad pięknymi jeziorami. Skąd pomysł akurat na to miejsce i, i co to, co to za miejsce?
Bo ja jeździłem przez osiem, ponad osiem lat w jedno miejsce na Kaszuby. Akurat to miejsce, które było planem zdjęciowym, to było, to była, to była Suwalszczyzna, nie Kaszuby, bo Kaszuby już nie wyglądają tak jak wtedy, kiedy miałem osiem lat, czy dziewięć. Ale taką beztroskę i taki rodzaj piękna znalazłem na Suwalszczyźnie i tam były, była decyzja, żeby robić tam zdjęcia.
Mamy ojca, dziadka i syna, ale wydaje mi się, że jest jeszcze jeden bardzo ważny bohater w filmie i to jest Benny Goodman. Możesz powiedzieć coś o nim?
Hmm, no Benny Goodman to przede wszystkim e, ikona pewnego stylu grania. Grania zarówno perfekcyjnego pod względem technicznym, jak i grania z ogromną lekkością, finezją i humorem. I dlatego Lady Be Good został, ten standard został wybrany też przeze mnie, bo to jest taki utwór, który ma te elementy. Jest piękny, jednocześnie dający możliwości do improwizowania, bardzo fajnych, bardzo trudnych rzeczy, ale pogodny.
Każdy z bohaterów jest zdefiniowany przez jakąś muzykę. Dziadek przez jazz, ojciec przez muzykę klasyczną i syn przez e, rap. Skąd pomysł, żeby użyć akurat muzyki, żeby tak ważną rolę e, powierzyć jej w filmie?
W moim życiu prywatnym muzyka odegrała ogromną rolę. Mój ojciec był muzykiem. E, Mój syn, żeby było śmieszniej, mimo nie, że nie ma wykształcenia muzycznego, fascynuje się hip-hopem i, i zresztą jest autorem tych bitów, które są użyte jako rap, to, to są Kajetka, Kajetana, mojego syna rzeczy. E, życie podsunęło, jaką muzykę mają słuchać. A ja słucham każdej muzyki, nie, nie, nie gram na pianinie. <laughs>